Witam was bardzo serdecznie, moi mili, z tej strony NgeloQuerro w kolejnym odcinku Yagi. Porozmawiajmy z Krukiem. Przynieś mi coś. Zaskocz mnie. Dobra. Młotek mogę co najwyżej naprawić sobie. Ale nie ma takiej potrzeby, okej. Dobra. Wystarczy mi to, co mam w takim wypadku i zobaczmy, gdzie my możemy iść.
Morosco's heart is now warm.
Wszystkie zostały spełnione. Czas wrócić do jej obozu i zapytać, czy wyjdzie za cara. Hmm. Dobra, powiem tak. Najpierw sobie wykonamy... A, bo tutaj są jakieś zadania. Mhm. Dobra, więc skupmy się na bagnach razy dwa. Wykonamy sobie dwie mapki z bagien. Dun, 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 dun. Zobaczmy, co tam w ogóle będzie na nas czekać ciekawego. Bagna chyba nie były aż takie ciężkie. Ale to się zaraz okaże. Co tak długo ładuje? No właśnie, idziemy.
Everything is so wet here.
No co ty? Wow. O, na dwa strzały tylko.
A stone oven sits here.
Szukaj.
There's a freshly baked...
A, tylko jeden chlebek, szkoda.
A stone oven.
Nie, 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 nie chcę gadać, nie chcę gadać z piecem. Okej, okay, chodźmy w lewo. O, nawet się dobrze zdo- ten, nawet się dobrze złożyło, że tu poszedłem. A, bo tu jeszcze na dół można iść. No i tu nas już czeka walka. Serio nie trafiłem? Dobra, bez sensu zbierać te kopiejki, bo one i tak zaraz mi wypadają. A, ta żaba mnie tutaj najbardziej na tych bagnach wnerwiała.
Hmm. Tu nic, tu nic. Więc kierujmy się na dół.
A stone oven sits. The oven is slightly.
Wdrapujemy. Lecimy do płonącej skały. Dobra, tutaj już wszystko żeśmy sobie przejrzeli. Uuu, za jednym rzutem takie zniszczenie, taka destrukcja. O, kolejne kowadło. Ale to dobrze się składa, będziemy mogli, mogli naprawić. Chyba że się jeszcze nie da. Da się, dobra. Pięknie, pięknie. Upsi pupsi, nie zwróciłem uwagi. O Jezus, no tak, moja mocarna ręka to jest przecież... Ale powiem szczerze, że nawet w sumie dobrze, że to się tutaj stało, bo zaraz za rogiem mam przecież kowadło, więc możemy sobie wytworzyć przedmiot, tak? W dalszym ciągu samo zabarwienie. Pod damage, pod damage, pod zużywalność, pod skarby i pod leczenie. Czy to leczenie nie jest do końca takie potrzebne, ale... Dobra. Pięknie.
I pozałatwiani. No, Bożek.
An altar, all scratched and cracked.
A gdybym tak złożył w ofierze na przykład kurzą nogę.
I hear a faint laugh. Where the altar is silent.
Mhm, wyśmiał mnie i tyle. Dobra. Teraz ten jeden nikczemnik został. Już po nim. Bardzo dobrze się złożyło. A teraz już pamiętam, żeby chleb zjeść spokojnie. I mamy piecyk i nic więcej.
A stone oven.
Więc wdrapujemy się i lecimy do zamarzniętego, do płonącej skały.
The oven.
Tam zaczynaliśmy w sumie. Bardzo dobrze. Wiem, że tam coś jeszcze było do odkrycia na dole chyba. A, wystarczyło tu się przenieść, dobra. A, u góry jeszcze. No to jest całkiem silne, muszę przyznać. Daj mi tego, bo ten tutaj będzie ich leczyć jak porąbany. Łoj.
What will Ivan do now? Hmm.
Iwan się nie poddaje, Iwan to jest mocny gość. Skóra i kość, no zapomniałem o tym przecież. W sumie czym ja się będę przejmować, jak mi tutaj jakieś dodatkowe itemy wyskakują.
Co? A ten pech mi nie wzrasta. W ogóle. Ale to dobrze w sumie. Dobra, zjedz sobie ten chleb. Marnie wyglądasz, Iwan. Żabson nie żyje. No, bo z drugiej strony też... A, o, jest jaskinia. Bardzo dobrze. No dobra, jest jaskinia, ale nie ma... Hmm. Nie ma runy. Okej, mniejsza z tym. Co ja mogę sobie założyć? Poruszasz się szybciej, ale atakujesz wolniej. Nie chcę tego. Czasem wrogowie stają się wystraszeni. Atakujesz szybciej, ale częściej chybiasz. Zadajesz większe obrażenia, gdy masz pecha. W sumie nic konkretnego. Nic, czego bym używał, może tak. Zjedz se chlebek, zjedz. Prawda? Nie może być. Zatłukł go ręką. Dobra, spróbuję tego użyć. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Póki nie znajdę kowadła, oczywiście. Wolny strasznie jest ten młot.
Hmm. Zjedz, zjedz. O Jezu, jeszcze nie trafiłem. Najgorzej. I pozamiatane. W ogóle to widzę, że taka trochę ślepa uliczka nam się trafiła. No trudno. Teraz się ten hektar będzie trzeba wracać. Ale może jeszcze na coś ciekawego się natrafi na po drodze. Chociaż wątpię, wątpię. U góry byliśmy, nie ma niczego. Też byłem. No właśnie, bo jeszcze by wypadało znaleźć wyjście, nie? Ale to chyba już tutaj będzie, bo widzę, że zamazane jest, więc gdzieś tam zapewne nie byłem. A, chociaż szłoby się kłócić, widzę.
A stone oven sits.
Hmm.
The oven's slightly
Tutaj też mamy ślepy zaułek. Dobra, wytworzymy sobie po raz kolejny ten młotek. No co jest? No tak wezmę. Pięknie.
To jest ciekawe, gdzie jest drogowskaz, który nas stąd zabierze. A, okej. W ten sposób się nie przedostanę. Dobra, tak już prędzej. Tu jest obóz, z którego startowałem. Hmm. Nie zwróciłem uwagi, gdzie jeszcze mógłbym nie iść. Zaraz się znajdzie. Take it easy, bra. Okej, tu jest ten bożek u góry. Widzę już, że nie byłem. Dobra, to biegniemy. Czym prędzej. W ogóle co ja tak mało życia mam? To jest pytanie. Tutaj chyba. Tak jest. Uuu. Nie wiem, co to za monstra. Ale widzę, że się proszą o śmierć. No nie, no naprawdę.
What will Ivan hmm. do now?
Dobra, już go tą ręką gramolę. Ech. Znowu się będę musiał z jakimś innym pałować. <coughs> O Jezu, przepraszam. Dobra, idziemy stąd.
Ivan made lots of choices in his...
Tak, wiemy, wiemy. Czego się nauczył? Leć, pokaż resztę. Wrogowie rzuceni lub odepchnięci niedźwiedzią łapą nie chce. Wieje wiatr nie chce. Burza piorunów. Jak korzystasz z umiejętności wiru, piorun może zaatakować pobliskich przeciwników. Hmm. Nic się tutaj nie przyda za bardzo, no ale już jeśli mam to wziąć, to wezmę. Dobra, i w tym momencie nie kończymy odcinka, ale weźmiemy sobie jeszcze drugą bagnistą mapę, na której będziemy sobie po prostu do kompletu eksplorować. Hmm. Dobra, nie możesz szybciej wytworzyć? Okej, teraz tak. Możemy coś założyć, coś się pojawiło. Czasem nieczyste stworzenia zwalniają po dotknięciu ciebie. Po zabiciu wroga przyspieszysz na krótką chwilę. Ale lepszy rydz niż nic.
Morosco's heart is now warm.
Teraz mamy tak. Jeszcze raz bagna.
Hmm.
Zanim w sumie pójdę do królewny, to sobie odcinkami będę rozgrywać właśnie te etapy. Dziś padło nam bagna, jutro padnie na pole, pojutrze padnie na górę. Dobra.
Everything is so wet here.
Raz jeszcze masz rację. Pozbierałeś, pozbierałeś. Pozamiatani. Tu już widzę, walka będzie znowu. J-Ho! I nie żyje. <gasps> Oh no. To nie było nawet informacji, że to się zniszczy. Więc o co chodzi? No trudno, będziemy korzystać z tego secondary z zwykłych wideł.
Biegniemy do góry, biegniemy do góry. Zdobywać góry. Nie no, taki częstochowski rym, że szkoda gadać. No, prosta droga w sumie jest. Możemy wytworzyć znowu jakieś widły w sumie, skoro taką sytuację tu mamy. Wezmę sobie śmiercionośny znowu. Żelazny kieł, grot i... O! Broń rzadziej się psuje, przywraca życie i magiczny przedmiot mnoży się. Zobaczymy, co to za ciekawe narzędzie nam wyjdzie z tego. No, prawie tak samo wygląda.
A stone oven sits here. There's a fresh...
Wiemy, wiemy. Ruda i chlebek. Słowiańskie techno. <laughs> Dobra, zjedz chlebek. No Jezu, naprawdę. O, teraz to, że tak powiem, te widły dosyć konkretny damage zadają, jak się używa na przeciwniku. Ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, nie? Od tego jest śmiercionośny metal. Mm. Hmm. A, tutaj jest przejście. Lecimy.
J-ho! Piecyk. Poza piecykiem nic więcej.
A stone oven sits here.
Dobra, więc wdrapujemy się do wrzącej kałuży.
The oven is slightly...
Okej, i teraz lecimy w lewo. Chociaż pierw może bym sobie naprawił ten młot. Naprawa i wydobywanie. Napraw. Tak jest. Perun?
An altar dedicated to Mokosh.
Mokosz. Złożymy ofiarę i damy mu kosmyk rusałki?
Nothing happens.
<laughs> Może mnie nie lubi. No tak. Mógłby na przy takim przyspieszeniu cały czas biegać. O, aż sto dwadzieścia trzy części ciała mam. Ładnie. Dobra, i po raz kolejny tutaj też niczego nie ma, ale za to możemy zejść sobie na dół. O Jezus Maria, znowu nie zwróciłem uwagi na pasek z życiem.
What will Ivan mm. do now?
Dobra, to użyjemy sobie tego młota. I znowu mnie czeka wytwarzanie tego młota, no. Czemu ja zapominam cały czas o tym jedzeniu? Chociaż, a gdybym tak zrobił właśnie pod y, szybkość ponadczasowy i dał tutaj pod damage, o, to by się lepiej zgrało, nawet myślę. Nie wiem, damy tu... To damy. Taka loteria szybka.
W sumie mogę też naprawić to. Tak jest. Odejdź. Uuu, rozległe. Szybciutko padają. Jak muchy wręcz. Ten już ucieka przede mną w ogóle. <laughs> Dobry agent. Uuu, nic więcej? No dobra, no to w takim wypadku to by było na tyle.
Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn after he's had some rest?
Czego nauczył się Iwan? Żelazo to moc. Broń stworzona z użyciem rudy żelaza jest wytrzymalsza. I w tym momencie zakończymy sobie ten odcineczek, bo tak jak obiecałem, tutaj, jak sobie zobaczymy, zostaje nam pole, góry lodowe, góry lodowe, yy, krainy martwych i las.
Morosco's heart is now warm.
Więc w sumie pole i las sobie następnym razem zrobimy. A tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye.